Dawid Abramowicz po raz pierwszy przed kamerą G K S-u Tychy T V. Dawid, oficjalnie witamy w Tychach. W niedzielę podpisałeś kontrakt, za tobą już pierwsze treningi. Jak przyjęli cię zawodnicy w szatni, jak tutaj już się zaaklimatyzowałeś?
E, witam serdecznie na wstępie. E, cieszę się, że, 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 że mogłem dołączyć do tego klubu. E, tworzy się tutaj coś, coś fajnego, e, dlatego przystałem na ofertę G K, G K S-u Tychy. Aklimatyzacja przebiega, przebiega cały czas na bieżąco, z tego względu, że, że jestem dopiero na, na drugim, na drugim treningu, ale wydaje mi się, że, że, że przebiegnie bez problemu. Nie jesteśmy, nie jesteśmy dziećmi, jesteśmy dorosłymi ludźmi, więc, więc powinno odbyć się bez, bez żadnych wątpliwości i, i żadnych problemów.
W szatni dużo znajomych twarzy. Masz tutaj takiego przewodnika, który gdzieś tu po, po klubie cię prowadzi?
E, Nie, <laughs> nie ma takiej osoby, aczkolwiek e, mogę zdradzić tyle, że, że Pepe Ćwielong e, wziął mnie pod swoje skrzydła, e, kiedy wchodziłem do seniorskiej szatni Śląska, Śląska Wrocław, a resztę chłopaków kojarzę, kojarzę z boiska. W ubiegłym, w ubiegłym sezonie rywaliz-, rywalizowaliśmy naprzeciw, naprzeciw sobie, więc, więc większość, większość twarzy kojarzę z boiska.
Bardzo udany ostatni sezon w twoim wykonaniu. Trzy bramki, cztery asysty. To był taki najlepszy sezon w twoim wykonaniu?
Pod względem statystyk na pewno tak, ale nie jestem minimalistą. Zawsze staram się wyciągnąć wie-, więcej i wierzę, że w nadchodzącym sezonie ten wynik będzie jeszcze lepszy w barwach G K S-u.
Twoim takim znakiem firmowym, rozpoznawczym są rzuty z autu. Ty to po prostu miałeś, czy dopiero za trenera Brzęczka to, to wytrenowałeś?
Jest to umiejętność, którą gdzieś tam wyuczyłem się wcześniej, jeszcze gdzieś tam pierwsze kroczki z tym rzutem z autu stawiałem za trenera Beceli w Ekstraklasie Śląska Wrocław. No i tak to zostało. Gdzieś tam trenerzy widzieli, widzieli w tym jakieś zagrożenie pod bramką, pod bramką przeciwniku, przeciwników. W niektórych meczach siało to spustoszenie <laughs> w szeregach defensorów drużyn przeciwnych, ale to tylko dodatek. Nie chcę być kojarzony tylko i wyłącznie z tych, z tych autów, a, a też z dobrej, z dobrej gry nogami, bo zawsze gdzieś tam się śmieję w gronie najbliż-, naj-, najbliższych, że, że gdyby były możliwe zmiany lotne jak w hokeju, to dzisiaj byśmy nie rozmawiali, tylko <laughs> siedziałbym na ławce Realu Madryt, Realu Madryt i tylko wchodził na, na, na rzuty, na rzuty auto. Dlatego dość spokojnie do tego podchodzę i, i, i jeżeli trener uzna, że jest to przydatna broń, w szeregach G K S-u, to jak najbardziej będziemy z tego korzystać.
Warto też wspomnieć o twoim bracie numer jeden w bramce G K S-u Katowice. Długo rozmawialiście na temat twojego przyjścia tutaj do Tychów i czy ten mecz przeciwko G K S-owi Katowice będzie takim szczególnym wydarzeniem w twoim życiu właśnie ze względu na brata?
Brat za bardzo nie komentował mojej decyzji. Uważa, że jeżeli uznam, że jeszcze bardziej jako zawodnik, a też przede wszystkim jako człowiek rozwinę się w barwach G K S-u, to mówi, żebym jak najbardziej, jak najbardziej przychylał, przychylał się do mojej, do mojej decyzji. A czy mecz będzie szczególny? No, mam nadzieję, że, że uda mi się strzelić, strzelić mu bramkę, bo kiedy spotkamy się na jakiejś przerwie bądź na jakiś weekend w rodzinnym domu, <laughs> to będę tą bramkę wypominał. Ale to też może działać w drugą stronę, bo gdy wybronił jakąś sytuację, to będzie chodził z uniesioną, z uniesionym czołem, czołem do góry i będzie, będzie zachwalał, jaką to mi setkę wyjął. Dlatego, dlatego e, mm, spokojnie do tego podchodzę i liga zweryfikuje wszystko.